Siemanko! Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was film, który jest właściwie bardziej dla mnie niż dla Was, a przynajmniej bardziej dla mnie do użytku na najbliższe miesiące, to znaczy będzie to samo, co jest za każdym razem, już chciałabym Wam się wytłumaczyć, trochę Wam pokazać, żeby, żeby właśnie te same pytania się nie powtarzały wielokrotnie. A mowa będzie o mojej biżuterii dzisiejszej, bo jak zauważyliście, jeżeli ja już trafię na jakiś taki element biżuterii, który mi się bardzo podoba, to po prostu przyklejam się do niego i on ze mną zostaje na zawsze, tak jak kolczyki, które dostałam od jednej z Was, pozdrawiam, tak jak mój pierścionek zaręczynowy i tak jak mój pierścionek z ceramiczny z Yesa. I ja bardzo często właśnie nakładam jakiś tam element biżuterii i noszę go wtedy non-stop, bo on mi pasuje do wszystkiego, co mam ubrane. I teraz ta bransoletka, którą tutaj mam, noszę ją nieustannie i będę ją nosić przez najbliższe przynajmniej tam parę lat, podejrzewam, więc już za okazją chciałam Wam pokazać, jak to wszystko tutaj wygląda. Firma, która wyprodukowała tą bransoletkę, nazywa się Soufeel. Ja Wam postaram się zrobić zbliżenia wszystkiego, żebyście widzieli, o co chodzi. I teraz tak, ja wzięłam sobie troszeczkę za dużą, bo już widzę, że mam, mam tutaj dosyć duży luz. Na stronie było napisane, żeby dodać półtora centymetra do obwodu nadgarstka. Nie było takiego rozmiaru, więc ja dodałam dwa centymetry, no i ona jest trochę luźna, ale mi to nie przeszkadza, bo nie spada mi z ręki w ogóle. I tak, ta bransoletka to jest podstawowy, to jest produkt ze srebra zrobiony, bo ja mam uczulenie na wszystkie inne metale, niestety nie mogę nosić. I ona ma tutaj właśnie taką srebrną, podstawową bransoletkę, którą Wam za chwilę też pokażę na zbliżeniu. I ja wybrałam sobie do tego cztery takie, takie charmsy, no ja nie wiem, jak to, czy my mamy jakąś nazwę na to po polsku, jeśli tak, to proszę napiszcie mi. I teraz tak, wybrałam sobie takiego pieska, e, oczywiście, no to był, on się nazywał Husky akurat, nie było mojego psa, ale stwierdziłam, że skoro to już ma być takie spersonalizowane, to właśnie chciałabym pieska. E, Wybrałam sobie taką torbę podróżną, bo kocham podróże po prostu. E, Wybrałam sobie takie listki, które mi się bardzo kojarzą z tym, na co całe moje życie jest zorientowane, czyli właśnie na, na te naturalne produkty, e, na te wszystkie rzeczy pochodzące gdzieś tam, gdzieś tam z roślin. A to zabrzmiało po-, poważnie, teraz jak się zastanowię nad tym, to faktycznie trochę jest poważne. I ten czerwony kryształek z kryształkami Swarovskiego to jest srebrny kryształek z moim miesiącem urodzenia, czyli ze styczniem. I teraz ta bransoletka, tak jak mówię, przyszła do mnie ze Stanów. Ja na nią czekałam dwanaście dni, na tą paczkę. Ona przyszła zapakowana w, właśnie w taki malutki kartonik. W kartoniku była żółta koperta bąbelkowa. W tej kopercie znajdowała się właśnie taka, no takie po prostu ładne pudełeczko, jak to zwykle pudełeczko od biżuterii wyglądają.
E, I teraz w środku, w tym pudełeczku, wszystko było zawinięte w takie foliowe, e, malutkie torebeczki, żeby się tam nie poobijało. I wiecie co, nie miałam najmniejszego kłopotu z tym, nie było nic uszkodzone, nic nie było zadrapane, poza tym to są takie, no konkretne są te elementy, więc wątpię, że one mogłyby się tam zniszczyć. Nie wydaje mi się, że zaczną od nich odpadać te wszystkie jakieś tam elementy ozdobne, te kryształki, to, to raczej jest wszystko takie bardzo stabilne. E, No i w środku jeszcze była taka tam torebka, jakbyście chcieli tam na prezent e, komuś to wysłać. Ja znalazłam kod na, e, kod rabatowy też na to e, i udało mi się tak e, jakby zakombinować, że wy możecie, dzięki temu, że ja jestem już tam jakąś osobą, powiedzmy, publiczną, ja no żartuję, e, ale z racji tego, że ja jestem blogerką, to ja mogę Wam załatwić taki kod właśnie na dziesięć procent na całe Wasze zamówienie, więc zostawiłam wszystkie informacje na dole w opisie filmu, jakby ktoś był zainteresowany. E, tak jak mówię, chciałam już Wam pokazać to i e, trochę opowiedzieć właśnie o tym, co tutaj się dzieje, bo na pewno wszyscy będą pytać, co to za bransoletka, skąd bransoletka. Pomyślałam, że już za jednym zamachem mogę Wam to wszystko pokazać. E, no i cóż, e, mam nadzieję, że ten film, to chociaż jeśli nie był dla Was interesujący, to że się e, przynajmniej ze mną chwilę dobrze bawiliście. E, tak jak mówię, teraz jak ktoś będzie pytał, to będę Was odsyłać do filmu, zamiast za każdym razem tłumaczyć, że to jest to, to jest to, to jest to, a to to znaczy, a to to znaczy, e, bo zawsze właśnie tego typu pytania się pojawiają. Tak jak mówię, bransoletka zostanie ze mną na długo, długo, e, więc już pomyślałam, że mogę się z Wami podzielić tą informacją, co tutaj i o co. E, aha, to chyba mówiłam Wam, że dosyć szybko do mnie doszło. A oni mają w ogóle trzysta sześćdziesiąt pięć dni e, na zwrot, jakby się Wam coś nie podobało, to, to mi się bardzo podobało u nich. E, I co jeszcze? No jeśli są jeszcze jakieś ważne informacje, to tak jak mówię, wszystko będzie na dole w opisie filmu. Dobra, e, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Na razie!